Przedstawiciela wolnego medium.
Przepraszam.
Jesteśmy tutaj zgromadzeni
No jestem, wiesz co, jak jest pierwsza budka, to stoję przy samym brzegu, nie na chodniku, tylko na placu, ale przy samym brzegu, przy samym parking numer...
Mediów publicznych musimy bronić, będziemy to robić. Natomiast olbrzymia odpowiedzialność spoczywa teraz na tych mediach, na które jeszcze Jarosław Kaczyński i jego koleżanki i koledzy jeszcze nie mają wpływu, czyli na mediach prywatnych. To jest sytuacja, w której być może media prywatne będą musiały przejąć jakąś część misji publicznej, która przed mediami stoi. Ja w imieniu Gazety Wyborczej obiecuję, że my spróbujemy tę część misji publicznej na siebie wziąć. Dziękuję uprzejmie.
Jeszcze chciałem zaprosić pana Andrzeja Karmińskiego, dziennikarza Słowa Polskiego z Wrocławia, niezweryfikowanego w stanie wojennym, bo może mamy takie déjà vu, więc warto przypomnieć.
Powiem Państwu krótko, wiele elementów z tamtego prawodawstwa zostało przeniesione do ustawy metodą kopiuj wklej. Uwierzcie mi. A w dodatku w obu rozwiązaniach jest bardzo widoczna kierownicza rola tarcza. No i poza tym wszystkie stanowiska kierownicze i wtedy, i dzisiaj obsadzone są przez najwierniejszych synów partyjnych. Pamiętacie, że ostatnim szefem Radiokomitetu w PRL-u był taki cynik, król cyników, niejaki Jerzy Urban. A wczoraj zastąpił go równie cyniczny facet, który nazywa się Niezłomny, a tak naprawdę to wydaje mi się, że kiedyś nakręcą o nim film pod tytułem Człowiek z wazeliny.
Wazelina! Wazelina!
To jest mianowicie weryfikacja dziennikarzy. W stanie wojennym pracę tracili tylko ci, których władza bała się pozostawić w mediach. A dzisiaj pracę stracą wszyscy. Dopiero potem namaszczeni przez PiS szefowie mediów publicznych zdecydują, który z dziennikarzy jest godny, żeby głosił chwałę obecnej władzy. Hańba! To rzeczywiście hańba! I zwolnią ich na pewno, żeby potem zatrudnić pod warunkiem, że zostanie jeszcze jakieś wolne miejsce po inwazji klonów z propisowskich mediów dotychczasowych. Ja nie wiem, jak w praktyce będzie wyglądała ta weryfikacja, ale mogę opowiedzieć, jaka była w stanie wojennym. Otóż w moim wydawnictwie pojawiła się pewnego dnia taka grupa dziwnych facetów, którymi kierował człowiek o takim starym polskim nazwisku Piwowarun, tak się nazywał. I pewnego dnia usiedli przy stole z paprotką i zaczęli wzywać po kolei dziennikarzy, zadając im rozmaite pytania. Znaczy mnóstwo pytań, które zapamiętałem, zapisałem, ale powiedzmy trzy. Powiedzcie, co myślicie o sytuacji w kraju? Jak oceniacie obecną władzę? Czy popieracie przewodnią rolę partii? I wiecie co? Że te pytania mogą spokojnie paść również na obecnej weryfikacji. To jest całkiem możliwe. A jeśli o mnie chodzi, to akurat pytania mi nie podeszły i coś tam głośno powiedziałem, zrobił się przeciąg, walnęły drzwi, orzeł spadł ze ściany i zostałem wolnym człowiekiem razem z wieloma innymi ludźmi, którzy we Wrocławiu wylecieli z roboty. Jedni z nich dostali paszporty w jedną stronę, inni dostali cele, znaczy, bo w życiu trzeba mieć jakieś cele. A część dostała taki solidny łomot od całkowicie nieznanych sprawców, których wtedy było sporo. Ja nie sądzę, że ten scenariusz się dzisiaj powtórzy, ale młodszym kolegom, którzy za chwilę staną przed komisją weryfikacyjną, chciałem zadedykować pewną chyba znaną myśl, mianowicie taką, że warto zawsze zachować twarz, choćby na pamiątkę.
Dzisiaj jeszcze nie skakaliśmy dla PiSu, a więc zapraszamy! Kto nie skacze, ten za PiS-em! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, ten za PiS-em!
Hop, hop, hop. Proszę Państwa, poprosiliśmy też o wystąpienia polityków, ale będzie kolejność odwrotna niż w Sejmie, panie pośle. Pierwszy wystąpi przedstawiciel Partii Zieloni, potem partii większej od Zielonych, czyli Nowoczesnej. Proszę się przygotować. Przedstawiciel największej partii wystąpi na końcu. U nas jest sprawiedliwie. Bardzo proszę przedstawiciela Partii Zielonych, proszę uprzejmie.
Dzień dobry Państwu. Ja przyszedłem przez chwilę promować szkodliwe nowinki kulturowe wprost z Europy, czyli rowery, owoce i warzywa. Tak wygląda dyktatura wegetarian i rowerzystów. Dziś protestujemy w obronie wolnych mediów, ale trzeba pamiętać, że niszczenie kraju odbywa się obecnie na wielu poziomach. Jest to na przykład zlikwidowanie Urzędu do Spraw Równego Traktowania, czy chociażby przygotowywana ustawa inwigilacyjna i w końcu Puszcza Białowieska, której do pierwotnego lasu w Europie usprawiedliwia się kornikiem i gniciem drewna. To jest wstyd!
Hańba! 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 Hańba!
Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Paulina Hennig-Kloska. Jestem z Gniezna i wiem, że dzisiaj tutaj też jest wielu gnieźnian, których serdecznie pozdrawiam. Pozdrawiamy Konin. Cała Wielkopolska się, proszę Państwa, sprzeciwia.
Brawo my! Brawo my! Brawo my! Brawo my!
Szanowni Państwo, dziś jestem posłanką, ale 5 lat pracowałam za czasów studiów jako dziennikarz. To prawda, że władza zawsze próbuje wywierać wpływ na dziennikarzy w różny sposób. Ale czym innym jest próba wywierania wpływu, a czym innym jest jawne, bezpruderyjne przewłaszczanie mediów publicznych, które powinny służyć obywatelom, a nie partii rządzącej. I na to naszej zgody nie ma i Państwa dowód na to dzisiaj tutaj obecności, za którą dziękujemy.
Nie ma zgody! Nie ma zgody!
Nie ma zgody.
Nie ma zgody!
Nikt nie odbiera partii rządzącej prawa do rządzenia, ale każda partia powinna być poddawana krytyce, nie tylko opozycji, ale przede wszystkim niezależnym mediom, przede wszystkim. I tej niezależności musimy bronić.
Tydzień temu, kiedy tutaj część z Państwa także była obecna, było minus 10 stopni i więcej na termometrze. Dziś przyszło słońce. I ja wierzę, że to słońce nad mediami publicznymi jeszcze kiedyś nadejdzie.
Szanowni Państwo, przyroda nie znosi próżni, a więc gdzie są te czarne chmury? Nad PiS-em! Wiosna nasza, wiosna nasza!
Witam serdecznie, Joanna Szmyt. Proszę Państwa, media zawsze były łakomym kąskiem dla władzy, dla każdej władzy. Dlaczego tak się dzieje? Bo dają poczucie, że łatwiej z ich poparciem będzie wygrać kolejne i kolejne i kolejne wybory. Ja wiem, że to jest przerażająca wizja obecnie dla nas wszystkich. Wróćmy się do 2008 roku. Wtedy Platforma Obywatelska przygotowała projekt medialnej ustawy, projekt, który tak jak obecnie ta pseudo ustawa medialna ogranicza kompetencje Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. I chciałabym zacytować słowa, co wtedy powiedział, bo zabrał głos ówczesny prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Lech Kaczyński. Co mówił? Jeżeli my wracamy do struktur, w ramach których rząd mianuje szefa telewizji i to ma być odpolitycznienie mediów publicznych, to mamy do czynienia z taką sytuacją. Jeżeli się ma odpowiednie poparcie w mediach, to można dosłownie wszystko. Można pokazywać czarną ścianę i mówić, że jest ona biała. Dzisiaj po 8 latach to Jarosław Kaczyński pokazuje nam swój rząd, czarną ścianę i mówi, że ona jest biała. Chce przemawiać ustami tego cynika Jacka Kurskiego, chce przemawiać do nas, do Polaków. To jest kpina z nas, Polaków. Na czele mediów publicznych został wybrany specjalista od propagandy pisowskiej. Proszę Państwa, to jest kpina z nas.
Jarki do domu! Jarki do domu! Jarki do domu!
Kto wie, czy za chwilę nie okaże się, że chociażby posłowie z nie dość polsko brzmiącym nazwiskiem będą mieli swojego dziadka z Wehrmachtu. To nie jest śmieszne, to jest śmiech przez łzy, proszę Państwa. Na szczęście mamy jeszcze większą siłę rażenia. Dlatego nie pozwolimy sobie zamknąć dzisiaj ust.
Witajcie, Wielkopolanie! Spotykamy się tu, walczymy o wolność i demokrację. Wolność i demokracja! Wolność i demokracja! Będziemy walczyć o wolność i demokrację. Ale dzisiaj spotykamy się, by walczyć o wolne media. Wolne media są zagwarantowane w polskiej konstytucji. Ale obecna władza nie szanuje nie tylko nas, nie tylko wolnych obywateli, ale także prawa polskiego i polskiej konstytucji.
Ale pamiętać musimy, a przede wszystkim oni muszą pamiętać, że nie tylko polskie prawo i nie tylko polska konstytucja chronią wolne media. Polska jest zobowiązana do przestrzegania również prawa Unii Europejskiej, w tym na czele Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej. Tenże traktat gwarantuje wolne media w Polsce i w wszystkich krajach członkowskich. Dlatego będziemy walczyć o wolne media. Wolne media! Wolne media! Obowiązuje nie tylko traktat o funkcjonowaniu Unii Europejskiej, ale także Karta Praw Podstawowych, Europejska Konwencja Praw Człowieka i Podstaw Wolności, Traktat Amsterdamski i wiele, wiele innych przepisów prawa międzynarodowego, które chronić będą polskie media. I my, wolne media, wolne media.